Drodzy Państwo, dzisiaj chciałbym Państwu zaprezentować urządzenie bardzo oryginalne. Urządzenie, które już widzicie tutaj obok mnie. Na pierwszy rzut oka może wyglądać jak smartfon, ale to nie jest smartfon. To jest automatyczny tłumacz polskiej firmy Vasco Electronics. Vasco Electronics to jest firma, która ma swoją główną siedzibę w Krakowie i działa od dwa tysiące ósmego roku i sprzedaje już bardzo dużo takich translatorów, takich automatycznych tłumaczy. W samym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku podobno sprzedała już ponad pięćdziesiąt tysięcy urządzeń, więc ma bardzo dużo rzeczywiście zainteresowanych i bardzo dużo chętnych na takie urządzenia. I niedawno wprowadziła do sprzedaży nowy model swojego translatora. On się nazywa Vasco Translator V cztery. To urządzenie trafiło do sprzedaży w połowie lipca, więc jest dość świeże. Ja dostałem jeden egzemplarz również do testu, więc chciałbym Państwu opowiedzieć trochę na temat tego urządzenia i pokazać dokładnie, jak działa, ponieważ wypróbowałem w kilku różnych scenariuszach i chciałem pokazać też, co możecie dokładnie z, z takim urządzeniem Państwo zrobić. To jest takie urządzonko. Urządzonko niewielkie. Rzeczywiście na pierwszy rzut oka może wyglądać jak smartfon. Taki ma trochę podłużny ekran, więc tym się rzeczywiście różni od smartfona. Może włączę tutaj, o, mamy tutaj ekran główny. Tak wygląda ekran główny Vasco Translator V cztery. Urządzenie ma pięciocalowy ekran dotykowy. Działa pod kontrolem, pod kontrolą Androida, czyli tak naprawdę to jest trochę taki smartfon, tylko że smartfon o bardzo ograniczonej funkcjonalności, ograniczonej tylko do tłumaczenia tekstów. Czyli tutaj nie możemy żadnych własnych, własnych aplikacji uruchamiać, tu mamy tylko kilka aplikacji właśnie do tłumaczenia mowy mówionej, ponieważ to jest urządzenie, które pozwala nam rozmawiać symultanicznie z jakimś obcokrajowcem. Możemy tłumaczyć teksty ze zdjęć, możemy tłumaczyć teksty z tekstów i możemy również uczyć się obcego języka. Mamy tutaj taki tutorial mały, czy taki samouczek, z którego możemy uczyć się nowych słówek, jeżeli akurat chcielibyśmy poznać na przykład chiński. Urządzenie jest bardzo cienkie, bardzo lekkie, tak jak tutaj widać, ma fajną taką obudowę z takiego matowego plastiku przypominającego trochę gumę. Z tyłu mamy również aparat, o tym aparacie zaraz opowiem. U góry znalazły się bardzo czułe mikrofony. Od spodu po prostu standardowe gniazdko U S B typu C, z którego możemy to urządzenie ładować, czyli rzeczywiście ma to, to, to urządzenie bardzo wiele takich funkcji podobnych do zwykłych smartfonów. I teraz co jest cechą taką szczególną tego urządzenia w porównaniu do normalnego smartfona? W przy, przypadku takich normalnych smartfonów my teoretycznie możemy mieć w takim smartfonie tłumacza. Mamy na przykład Google Translatora, moglibyśmy mieć w naszym smartfonie, ale w tym urządzeniu, oprócz tego, że mamy właśnie tę, tę funkcję tłumaczenia, tłumaczenia na siedemdziesiąt sześć języków, tłumaczenia takiego właśnie tekstowego i tłumaczenia ze zdjęć na sto osiem języków, czyli możemy tutaj również ze zdjęcia odczytywać teksty w stu ośmiu językach albo właśnie porozumiewać się w siedemdziesięciu sześciu językach. Ale to, co jest właśnie wyjątkowe w tym urządzeniu, to jest to, że ma ono wbudowaną w środku kartę SIM, która działa praktycznie na całym świecie.
Karta, która działa w dwustu krajach, czyli w roamingu u ponad siedmiuset operatorów, dożywotnio. Czyli jeżeli kupimy sobie takie urządzenie i pojedziemy sobie do dowolnego kraju, czyli nie, nie, nie chodzi tu tylko i wyłącznie o Unię Europejską, ale pojedziemy sobie, nie wiem, do Afryki, do Stanów Zjednoczonych, do Ameryki Południowej, to tamto urządzenie będzie nam działało. Jeżeli będzie potrzebowało sobie pobrać jakieś nowe słowniki, nowe słówka, to będzie po prostu się łączyło z internetem i pobierało te słówka gdziekolwiek jesteśmy dożywotnio. Czyli tutaj żadnego abonamentu nie płacimy, kupujemy urządzenie raz i zawsze z niego korzystamy. I teraz to, taką najbardziej przydatną funkcją w tym urządzeniu jest tłumaczenie symultaniczne. Może nie do końca oczywiście symultaniczne, ponieważ tutaj musimy przełączać się między osobą, która do nas mówi i między nami, nami samymi. I musimy niestety wybrać ręcznie język, ponieważ to urządzenie nie ma jeszcze funkcji automatycznej wykrywania, automatycznej funkcji wykrywania języka. Wykrywa ten język ze zdjęć. Ja to zaraz akurat też pokażę Państwu, jak działa ta funkcja wykrywania języka na zdjęciach, ale pokażę, jak działa to tłumaczenie symultaniczne. Pierwsza opcja, którą tutaj sobie wybieramy na ekranie, nazywa się rozmowa. Druga, od razu pokażę, to jest zdjęcie, właśnie to będzie wykrywanie tekstu na zdjęciach. Trzecia to jest tekst. Kolejna czat grupowy, o tym opowiem na końcu i mamy nauka i ustawienia. Zaczynam od rozmowa. Pierwszą rzeczą, którą musimy teraz zmienić po wybraniu rozmowy, wybieramy sobie język. Nasz język standardowo główny mamy ustawiony jako polski. Możemy oczywiście go sobie zmienić na dowolny inny język, ale to jest nasz język domyślny, więc jak ja tutaj wybiorę sobie ten język polski, to aplikacja mnie pyta, czy chcę na pewno zmienić język na jakiś inny. Ja nie chcę, więc klikam anuluj. I wybieram sobie język inny, na który będę tłumaczył teraz, czy z, z kim będę teraz rozmawiał. Mam do wyboru teraz niemiecki, arabski, włoski, afrykański, albański, amharski, angielski U K, angielski U S A, arabski, azerski, baskijski, bengalski, birmański. No i tych języków tutaj jest rzeczywiście siedemdziesiąt sześć, oczywiście wszystkich nie będę wymieniał. Ja sobie wybrałem niemiecki, ponieważ troszkę po niemiecku mówię, więc postaram się Państwu zademonstrować mniej więcej, jak działa to urządzenie po niemiecku. Czyli mam wybrany teraz, że będę rozmawiał z osobą niemieckojęzyczną, ja, ja jako osoba mówiąca po polsku i mój rozmówca jako potencjalnie mówi do mnie po niemiecku. Żeby nie klikać na ekranie w te dwa przyciski, mamy z boku też przygotowane dwa przyciski, dla, które, które wciskamy podczas rozmowy. Przycisk górny dla naszego rozmówcy zdalnego, przycisk dolny dla nas. I na przykład rozmowa może wyglądać w ten sposób. Naciskam teraz przycisk dolny, żeby włączyć słuchanie w języku polskim. Czy ten samochód jest na sprzedaż?
Ist dieses Auto zu verkaufen?
O, już tutaj mi tłumacz automatycznie powiedział po niemiecku. I teraz sprzedawca odpowiada nam po niemiecku. Leider nicht, das ist mein Privatauto.
Niestety nie, to mój prywatny samochód.
I znowu ja mówię. O, jeszcze za, za wcześnie tutaj nacisnąłem guziczek, muszę wyłączyć. Dobrze, jeszcze raz. I teraz ja mówię. Ale jestem gotów zapłacić dużo pieniędzy.
Aber ich bin bereit, viel Geld zu zahlen.
I odpowiada nam nasz rozmówca. Geld habe ich genug, mehr brauche ich nicht.
Mam dość pieniędzy. Nie potrzebuję więcej.
O, o właśnie. I w ten sposób możemy po prostu porozmiewać się z dowolną osobą. To jest o tyle fajna funkcja, jeżeli jeździmy gdzieś, czy w delegację, czy jesteśmy na wycieczce. Pewnie mamy takie doświadczenia, że jak jesteśmy chociażby na przykład we Francji, tam po angielsku trudno się dogadać, nawet jeżeli Francuzi mówią po angielsku, to niechętnie mówią. Oni wolą, żebyśmy się uczyli francuskiego i bardzo często mówią do nas po francusku, a my wtedy ich zaskakujemy, wyciągamy z kieszeni to urządzonko, naciskamy guzik i oni mogą sobie do nas gadać po francusku, a urządzenie nam dokładnie wszystko przetłumaczy. Albo jeżeli jesteśmy w jakimś rzeczywiście bardzo egzotycznym kraju, jesteśmy, nie wiem, gdzieś w Indonezji albo w Chinach, albo na przykład ja często jeżdżę na Tajwan, na, na targi Computex, to tam o ile w centrum jeszcze można się dogadać po angielsku, jak się pójdzie do seven eleven to i chcę sobie kupić jakieś, jakąś kanapkę, to tam się jeszcze ze sprzedawcą dogadam po angielsku, ale wystarczy, że wyjdę gdzieś poza miasto i podejdę do jakiejś babinki, która sprzedaje jakieś warzywa lokalne, no to z nią oczywiście nie ma szans, żeby się porozmawiać po angielsku i wtedy wyciągam takie urządzonko, przełączam sobie na chiński tradycyjny, mówię do niej po polsku, urządzenie gada do niej po chińsku, ona do mnie też odpowiada oczywiście i możemy się spokojnie ze sobą dogadać. Więc bardzo fajna funkcja, czyli ta możliwość rozmowy. Oczywiście nie jest to tak super płynne jak podczas takiej tradycyjnej rozmowy, jak rozmawiamy tak face to face, ale gdy już nasz rozmówca wie, że nie dogada się z nami w jego języku, ani, ani że, czyli on, ani on nie zna naszego języka, ani my nie znamy jego, to jak wyciągniemy to urządzenie i on na początku może być taka, taki moment konsternacji, co mamy dokładnie w ręce, ale jak już zobaczy, że możemy w ten sposób się tutaj ze sobą dogadywać, to rzeczywiście bardzo sprawnie ta rozmowa może iść. Natomiast bardzo użyteczną funkcją jest również tłumaczenie zdjęć. Ja tutaj przygotowałem takie typowe menu z restauracji chińskiej. Jeżeli Państwo byliście gdzieś, no chociażby na przykład w Chinach i weszliście do takiej mniejszej restauracji, nie mówię o takiej restauracji oczywiście dużej dla turystów, ponieważ takie duże turystyczne restauracje zawsze tam, tam jakieś menu jest w, po angielsku. Natomiast w takich mniejszych knajpkach dla, dla tubylców mamy menu, które wygląda dokładnie w ten sposób. I teraz co tutaj wybrać z tego menu? Znowu uruchamiamy urządzenie naszego Vasco Translatora. Przełączam się teraz na tryb zdjęcie i teraz tutaj muszę wygibas zrobić, może to zrobię z, z biurka. Musimy Państwo uwierzyć, że to, że to będę robił zdjęcie, proszę bardzo. Robię zdjęcie tego, tego ekranu, czyli położę sobie tutaj tą karteczkę i teraz robię tutaj fotkę. Tak, złapałem fokus, klik. Dobra, zrobiłem teraz urządzenie w tej chwili, wyszukuje te słowa, rozpoznaje tutaj automatycznie tekst. I to jest ta funkcja, o której mówiłem, że o ile w przypadku tekstu mówionego musimy ten język wybrać, to w przypadku akurat tekstu pisanego Vasco Translator automatycznie ten tekst rozpoznaje i tutaj rozpoznał. Już możemy zobaczyć, powiększamy sobie tutaj ten nasz ekran I możemy dokładnie zobaczyć, co mamy w menu naszej restauracji. Pierwsza pozycja to jest przyprawiona wołowina, druga to jest przyprawione żołądki kurczaka. Tu mamy jeszcze jakieś jajko, jajko sosnowe z ostrą papryką i podwójna fasola w sosie pomidorowym. I od razu z cenami szesnaście juanów, dwanaście juanów, tutaj trzydzieści pięć juanów jakaś potrawa. Więc jeżeli na przykład jesteśmy w restauracji, to jest rzeczywiście bardzo taki częsty scenariusz, że nie możemy zrozumieć, co dokładnie tam w tej restauracji w tym menu jest. Uruchamiamy taką funkcję i możemy sobie tutaj dokładnie przetłumaczyć. Super sprawa, szczerze mówiąc. Bardzo mi tego brakowało często, gdy gdzieś bywałem w delegacji. Kolejna funkcja, czyli ten tłumacz, już wymaga wpisywania tekstu ręcznie, więc ja akurat z tej funkcji raczej nie korzystałem, raczej korzystałem z tych pierwszych dwóch funkcji. Natomiast ciekawą funkcją jest ta ostatnia, czyli czat grupowy. Funkcja czat grupowy pozwala prowadzić nam rozmowy już na czacie, czyli tekstowo, w sto osób jednocześnie. I każda osoba widzi, widzi swój, swój, swoje komunikaty w swoim własnym języku. Czyli ustawiamy na przykład, że ja będę rozmawiał po polsku. Jeżeli ktoś do nas pisze po angielsku, po arabsku, po chińsku, to wszystkie komunikaty ja będę widział po polsku tłumaczone, tłumaczone automatycznie przez tę aplikację. Do tej aplikacji nie musimy mieć koniecznie Vasco Translatora. Jest tutaj aplikacja, która się nazywa Multitalk i tą aplikację Vasco Multitalk możemy ściągnąć ze sklepu Google Play i zainstalować sobie na swoim telefonie i porozumiewać się właśnie z posiadaczem takiego Vasco Translatora, czyli takie sto osób możemy zaprosić do czatu grupowego i się z takimi osobami dogadywać. Yy, oprócz tego no jest jeszcze ta funkcja tutaj yy, nauki, ale akurat ona działa mocno średnio, tam po prostu pojawiają nam się pojedyncze słówka, zupełnie losowe. Te słówka musimy wkuwać, więc yy, akurat te, tej funkcji chyba bym tutaj raczej nie, nie polecał do uczenia się języków. Niby jest, ale raczej mało użyteczna. No i na końcu cena oczywiście tego urządzenia. To urządzenie kosztuje tysiąc osiemset pięćdziesiąt złotych. Wydaje się, że dość sporo jak na, jak na takie urządzenie z ograniczoną funkcjonalnością tylko do tłumaczenia, ale pamiętajmy o tej właśnie najważniejszej funkcji, czyli tym roamingu na całym, na całym świecie, czyli gdziekolwiek nie pojedziemy, to urządzenie będzie nam działało zawsze. W przypadku telefonu, bo byśmy tutaj zapłacili krocie za roaming, tutaj mamy po prostu to tłumaczenie w cenie. Więc jeżeli często podróżujemy, myślę, że bardzo ciekawy gadżet. Bardzo Państwu dziękuję za oglądanie programu ITbiznes i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Dziękuję.